Siemanko, ziomeczki, z tej strony Shadow People. Jak widzicie, <laughs> to już jest drugi odcinek dzisiaj, ponieważ, no, pierwszy był z Robloxa, oj, widzowie. No i dzisiaj chyba, to jest chyba nowa postać, z tego co wiem. Tak, to jest nowa postać. Nie będziemy dzisiaj kupować, no bo 120 zł, to nie? Nie będziemy jej kupować. Chcę sobie zobaczyć, na czym w ogóle ona polega, bo jeszcze nią nie grałem chyba. No nie, nie grałem nią na 100%. Jest jakiś... Ja nie wiem, czy ona w ogóle zapowiadania ona była. Czekajcie, jakiś atak. Wydaje mi się, że szarża będzie. O, ty, ile ona zadaje. Ej, dobra, to ta postać jest chyba dość... To chyba... I ile ona ma HP? Ty, to jest chyba kolejna OP postać. A co ona... Aha, dobra, nie trafiłem ultem. Co? Nie. Ej, widzowie, to jest zbyt OP. Ta postać jest tak OP przecież. Jej się ult ładuje, jak po prostu przeciwnik jest w pobliżu. Nawet atakować nie musisz. Co to? Aha, teleportuje. Nieźle, nieźle. Widzowie, OP, Melody była OP, a to? Jak to można nazwać? Czy to jest jakaś tragedia? Czekajcie, widzowie. Jestem ciekawy, ile jesteśmy w stanie wbić jakby maksymalnie na tej postaci damage'a na sekundę. Tutaj to... Ale w ogóle patrzcie, jak ja ją szybko zbiłem. To jest taki Edgar po roku w Rosji, naprawdę. Patrzcie, 4000, 6000. No i tutaj trochę spadło. Bo się nie chcą zregenerować, no szybko. Widzę, maksymalnie ile było tutaj? To było 7000. Ale widzowie, spróbujmy sobie pobić ten rekord. Widzowie, myślę... A właśnie, widzowie, dobra, zaraz wam zresztą pokażę, bo naprawdę muszę się czymś pochwalić, bo naprawdę spoko rzecz trafiłem. Ale to zaraz. Dobra, tak szczerze, to ta postać to jest chyba kolejna bardzo OP postać, jak mam być szczery. No, zdecydowanie to jest bardzo OP postać. Tak szczerze, na początku myślałem, że to jest kolejna jakaś głupia postać, którą nikt nie będzie grać, ale ona jest dość OP. I pokażę wam dzisiaj, co fajnego trafiłem, bo naprawdę spoko jest ta postać. No Spike, nie? No Spike to już miałem dawno, ale widzowie, Sakura Spike plus emotka, która jest legendarna. Oj, nie tutaj. Tutaj, emotka, która jest legendarna. Z legendarnego Star Dropa trafiłem legendarną emotkę i Sakura Spike. No nieźle generalnie. Dobra, widzowie, no to był dość szybki odcinek, widzowie. Myślę, że tutaj mogę skończyć ten odcinek. O, w ogóle za 4 dni Godzilla. Widzowie, dobra, myślę, że tutaj kończę ten odcinek, widzowie. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się i cześć.